Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie na podsumowaniu konkursu 19 plastycznego w ramach 19 Chojnickiego Filmobrania. Proszę Państwa, temat był porażająco trudny. Sądziliśmy, że nie wpłyną żadne prace, a temat Europa, w której żyjemy. Ta nasza obawa okazała się jednak płonna, bo wpłynęło 141 prac, co i tak nie jest rekordem, ale ta ilość prac i Państwa obecność nas cieszy. Proszę Państwa, ja zachwycony jestem z Panią Iwoną Skocką, która współfinansowała nagrody wyobraźnią dzieci. I była członkiem jury. Wyobraźnią dzieci, wysokim bardzo poziomem, tu oczywiście z ust pani Danuty Wolińskiej, która jest plastykiem, myśmy byli tymi pracami zachwyceni. A więc ta nasza Europa, w której żyjemy, mimo tych trudności różnego rodzaju, jest chyba Europą piękną, bo tak ją widzą państwa dzieci, oczywiście nasi twórcy. Przykro nam, że tylko nagrodzimy tyle, ile nagrodziliśmy, ale zapraszam za rok. Będziemy mieli 20. Chojnickie Filmobranie. Mam nadzieję, że dożyjemy do tego przyszłego roku i w nowych warunkach, nie w podziemiach kościoła gimnazjalnego, a więc pogodzimy sakrum i profanum w dniu dzisiejszym, ale za rok będzie 20. Filmobranie i 20. powiatowy konkurs plastyczny. Mamy nadzieję, że dzieciaki dopiszą w sensie twórczości, a Państwo nas zaszczycą swoją obecnością. Proszę Państwa, zaczniemy od kategorii najmłodszej.
Najmłodszej.
I proszę Państwa, nagrody, jak powiedziałem, i była współfinansowała nagrody pani Iwona Skocka, Zarząd Powiatowy Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, a przy okazji my jako DKF, Chojnickie Centrum Kultury i Europejskie Stowarzyszenie Pomerania. Wyróżnienie w tej najmłodszej kategorii. Zuzanna Sajnaj. Prosimy, jeżeli jest Zuza, prosimy. Państwa proszę o oklaski. Zuziu, gratulacje. Dyplom ode mnie, proszę uprzejmie. I od pani Iwony nagrodę. Proszę Państwa, kolejne wyróżnienie. Stanisław Czaplewski. O, Państwo zobaczcie, czy nie duma nas nie rozsadza Europa, w której żyjemy. To młody Europejczyk, a więc naprawdę odpowiednio ubrany, wiadomo, wernisaż, wystawa. Sława kosztuje, trzeba się promować. Gratulacje. Proszę, proszę. Zofia Templin.
Nie, nie, mamy za nią odbierzemy, bo ona jest tutaj.
To proszę w zastępstwie koleżanka, gratulacje, przekaż odcisk dłoni oczywiście koleżance Zofii.
Idź, tak?
Proszę bardzo, nagrodę.
Nie?
Kolejne wyróżnienie. Paulina Wysocka.
Proszę Państwa, spójrzcie, trędziasta oczywiście kiecka, modne na jesień oczywiście pióra, więc wszystko w Europie, w której żyje. Proszę bardzo, do pani Iwony. Michał Grzelak. Proszę Państwa, jeżeli ktoś nie jest, nagrody będą do odebrania w Chojnickim Centrum Kultury na ulicy Młodzieżowej, tak? A więc Michała odkładamy. Kolejne wyróżnienie Paweł Olik. Oklik, przepraszam bardzo, Oklik, przepraszam bardzo, Pawełku. Zobaczcie Państwo, dzień dobry. Proszę uprzejmie. Kolejne wyróżnienie Kajetan Lic. Jeżeli nie ma Kajetana, to nie odkładamy. Agata Sykuła. Jest Agatka? Jeżeli nie ma, przekładamy. Przypominam, do odebrania w HCK. Maciej Jankowski. Maciej Jankowski. Oczywiście. No, to kochani, drugie wyjście. Proszę bardzo. Mateusz Kostkowski. Idzie, proszę Państwa, no lata. Najbardziej trędziasta koszula, czyli w kratkę. Gratulacje, Mateuszu. Proszę bardzo. Kolejne wyróżnienie Miłosz Wilczek. Uśmiechnij się trochę. Za rok będzie lepiej, proszę bardzo. Kolejne wyróżnienie Klaudia Ziółkowska. Proszę bardzo. Kolejne wyróżnienie Oliwia Werska. Księżno. Zobaczcie Państwo, księżniczka Oliwia, proszę uprzejmie. Kobiece róże, ja się przepraszam. Dagmara Kisielewska. Gratulacje. Dobrze za nią, proszę bardzo. I proszę Państwa, przechodzimy teraz do już nagrodzonych, a więc niewyróżnionych. Trzecie miejsce ex aequo Amelia Wiśniewska. Amelko, zapraszamy. Proszę Państwa, brawa. Przyszła nadzieja polskiego malarstwa. Gratulacje. Proszę uprzejmie.
Również trzecie miejsce Patrycja Lica. Patrycja, gratulacje. No uśmiechnij się, no. Proszę, uśmiechnij się wszystkim, no bardzo ładnie. Proszę Państwa, drugie miejsce Anna Kalinowska. Aniu, gratulacje. Proszę bardzo. No i proszę Państwa, duma mnie rozsadza. Pierwsze miejsce facet Bartłomiej Sleć. Proszę Państwa, zobaczcie, ostatni krzyk mody, krawat w groch. Proszę uprzejmie. Proszę Państwa, kolejna grupa wiekowa 4-6, mówię oczywiście o klasach. I zaczynamy od wyróżnień. Amelia Trześniewska. Jeżeli nie ma, przypominam, mamy do odebrania w Chojnickim Centrum Kultury. Wyróżnienie Dominika Trzcińska. Jeżeli jest, prosimy, jeżeli nie ma, do odbioru w Chojnickim Centrum Kultury. Zuzanna Bik. Zuziu, gratulacje. Proszę bardzo. Amelia Niesiołowska. Pięknie. Nikola Jankowska. Kolejne wyróżnienie. Jeżeli nie ma, odkładamy do pani Monusi. Marta Andrejczuk. Gratulacje. Pani Marto, proszę uprzejmie. Mateusz Jarzyna. Gratulacje. Panie Mateuszu, proszę uprzejmie. Oliwia Szytry. Gratulacje. Proszę uprzejmie. Monika Karkoszka. Gratulacje, Moniko, proszę uprzejmie. Natalia Gierszewska. No, proszę Państwa, trędziaste opraweczki, proszę bardzo. Julia Słowikowska.
Panno Julia, wszystkiego najlepszego. Ostatnie wyróżnienie. I proszę Państwa, ostatnie wyróżnienie w grupie wiekowej 4-6. Julka Dalke. Gratulacje, Julka. Proszę uprzejmie. I już finaliści, a więc pudło. Tym razem będą ex aequo dwa drugie miejsca. Miejsce trzecie w kategorii wiekowej klasy 4-6 Maja Szczepańska. Maju, gratulacje. I dwa drugie miejsca ex aequo. Monika Sigmańska. Gratulacje. Proszę bardzo. Zuzanna Rafińska, drugie miejsce. Jeżeli jest Zuzanna, jeżeli nie ma, przypominam, nagrodę do odbioru w Chojnickim Centrum Kultury. I proszę Państwa, bardzo mi miło, pierwsze miejsce w kategorii wiekowej 4-6 naszej członkini DKF-u, członkini również Rady Programowej, Sylwii Hamerskiej, córa Matylda Hamerska. Nie było kumoterstwa, żeby nie było nieporozumień. Sztuka się obroniła. Gratulacje. Proszę bardzo. Proszę Państwa, no i jak to zwykle bywa, już się starszym nie chce malować, ale gimnazjalne i niektóre teraz już 7-8 będzie. Wyróżnienie Zuzanna Drubka. Zapraszamy, Zuza. Dziękujemy, że chciało się malować. Proszę uprzejmie. Rafał Bukowski. Nie ma Rafała, przyszły może Beksiński. Jagoda Januszewska. Gratulacje, Jagodka. Proszę Państwa, pragnę podziękować nauczycielom plastyki. Tu widzę Justyna, więc dziękuję, że jednak nas wspieracie, że nam pomagacie, że ułatwiacie tym dzieciakom swoich oczywiście kółek zainteresowań start. Dzięki Wam wielkie. Tobiasz Drewek. Wyróżnienie kolejne w gimnazjach. Przypominam, do odbioru nagroda w HCK. Katarzyna Kiedrowicz.
Kasiu, gratulacje wielkie. Proszę, jeszcze chwilkę. Martyna Grochowska. Jest Martyna. Nie ma, zastępca. Gratulacje, przekaż to ci z dłoni, proszę uprzejmie. Pani Danuto. I proszę Państwa, nagrodzeni. Tym razem stopniowanie będzie inne, bo mamy ex aequo dwa pierwsze miejsca. Trzecie miejsce Dagmara Kupczak. W zastępstwie. Dobrze, przekaż jej gratulacje. Proszę bardzo. Koleżance z klasy. Wierzymy w uczciwość. Julia Czapiewska, miejsce drugie. Gratulacje. Proszę bardzo. I proszę Państwa, tak mieliśmy dwa trzecie miejsca, dwa drugie, teraz dwa pierwsze. Pierwsze miejsce w ex aequo Michaela Sigmańska. Gratulacje. Proszę uprzejmie. I Eliza Cysewska. Gratulacje. Proszę bardzo. I proszę Państwa, najwyższa kategoria wiekowa, im wyżej, tym oczywiście mniej. Zaczniemy od miejsca trzeciego. Julia Miszewska. Jeżeli jest, zapraszamy. Ostrożnie, ostrożnie. No, proszę. Pięknie. Proszę Państwa, jak na artystkę, Państwo spójrzcie, jakby nie wracała do Państwa. Ciekawy krój bluzeczki. Przepraszam, może okulary zdejmę. Drugie miejsce Aleksandra Fojut. Jeżeli jest Ola, zapraszamy. Jeżeli nie, do odebrania nagroda w Chojnickim Centrum Kultury. I proszę Państwa, duma mnie rozsadza facet. Tomasz Kaczmarek. Jeżeli Tomek jest, no Tomku, uratowałeś męski honor. Gratulacje. I proszę Państwa, kategoria dorosłych. Wpłynęła jedna praca, ale tak nam się podobała, że postanowiliśmy ją nagrodzić. Nagrodą, nie powiem, że specjalną, ale nagrodą. Bez miejsca Agnieszka Bacławska. Prosimy Panią Agnieszkę.
Gratulacje. Proszę uprzejmie. Niestety się nie urwało. Ciężkie. Proszę Państwa, cieszy mnie Państwa obecność, a więc uważam, że trud powinien być nagrodzony. Zapraszam do obejrzenia prac swoich oczywiście dzieci, do zdjęć laureatów przy swoich oczywiście pracach. Tutaj kolega oczywiście zrobi. A potem, jak się Państwu zechce, zapraszamy po wernisażu jeszcze na dwie wystawy. Na górze jest wasz starszy kolega Maciej Jarczyński, wystawa. Można ją zobaczyć na najwyższym, trzeba się drapać, trzeba tam podejść, a warto zobaczyć, jak to czynią absolwenci Akademii Sztuk Pięknej Gdańska. Jak Państwo schodząc z góry zechcą zobaczyć wystawę z moich zbiorów pod tytułem Władcy w medalach zaklęci, będzie mi miło. Jeżeli nie, też oczywiście przyjmę na klatę, że Państwo nie pójdą. Dziękuję Państwu bardzo.